Słuchajcie, przede mną przetwornica prądu, która pozwala nam zasilać urządzenia nawet wtedy, kiedy nie jesteśmy podłączeni do zewnętrznego źródła prądu, ale pozwolisz, Grzegorz, że zanim rozpoczniemy rozmowę, skorzystam z twojej tutaj pięknej lodówki, która widzę jest nastawiona na cztery stopnie wody.
Bardzo proszę, chętnie.
Mamy sierpień, słuchajcie, więc o, ja widzę, że tutaj nie tylko wodę masz w takim razie, słuchajcie. Bardzo, o, Dometic. Wszystko widzę, że masz w standardzie. Bardzo fajna lodówka, to jest ta, którą miałem na testy, tak?
Tak, to jest ten zestaw lodówka i akumulator P L B czterdzieści, który był opisywany w, niedawno w polskim karawaningu.
Bardzo fajnie się sprawdzał. Słuchajcie, jeżeli nie wierzycie, to możecie się cofnąć do poprzedniego materiału. Pozwólcie, że ja sobie też zwilżę gardło, a w międzyczasie przekażę Tobie mikrofon. Proszę bardzo. Opowiadaj mi o tym zestawie, co to dokładnie jest.
Dziękuję. Tak. Chciałbym opowiedzieć o tym, co tutaj mamy przed sobą. Tak naprawdę jesteśmy w dalszym ciągu w Poznaniu w firmie CamelCamp. Niedawno kręciliśmy materiał poświęcony klimatyzatorom dachowym, a dzisiaj chcielibyśmy porozmawiać o zasilaniu takich klimatyzatorów. Klimatyzatory dachowe są urządzeniami działającymi na napięcie dwieście trzydzieści woltów. W sytuacji, gdy jesteśmy na kempingu, mamy możliwość podłączenia się do tego przysłowiowego słupka, problem prądu tak naprawdę przestaje istnieć, tak? Mamy skąd czerpać energię. Natomiast co zrobić, aby również działającym klimatyzatorem dachowym móc cieszyć się w trakcie jazdy? Skąd wziąć wystarczającą ilość energii i to jeszcze o napięciu dwieście trzydzieści woltów? I tak naprawdę zestaw, który widzimy tutaj, pozwala rozwiązać ten problem, ponieważ ta całość, jest to kilka elementów, o których za chwilę powiem dokładniej. Jest to zestaw, który nazywamy zestawem zasilającym D S P Kit. Jego sercem jest przetwornica, czyli element stosunkowo popularny w karawaningu, urządzenie pozwalające zamienić napięcie dwanaście woltów na napięcie dwieście trzydzieści woltów, tak żeby móc zasilać urządzenia pokładowe. Tutaj akurat mamy przetwornicę o oznaczeniu D S P osiemnaście dwanaście T. Jest to przetwornica wytwarzająca prąd o napięciu dwieście trzydzieści woltów o mocy tysiąc osiemset watów. Przetwornica z czystym sinusem, z tak zwanym czystym sinusem, jednocześnie z priorytetem sieci, czyli pozwalająca na automatyczne przełączenie się na zasilanie zewnętrzne w sytuacji, gdy podłączymy nasz pojazd do zasilania na polu kempingowym. Tak jak wspomniałem, przetwornica jest sercem tego zestawu, natomiast bez wątpienia jego mózgiem jest ten oto zestaw sterowników. Jest to regulator napięcia dwuzakresowy oraz przekaźnik, bardzo, tak powiem, masywny, wysokoprądowy przekaźnik. W skrócie, jak to działa? Jakie są elementy składowe, do czego służą? Pracujący klimatyzator pobiera bardzo dużo energii.
Tak naprawdę w trakcie jazdy, w trakcie ruchu pojazdu głównym źródłem dostarczającym energię do układu jest pracujący alternator. Natomiast bardzo rzadko może zdarzyć się tak, że sam wydatek energii, nadwyżka energii pochodząca z alternatora jest wystarczająca, aby poprzez przetwornicę na bieżąco zasilać klimatyzator. W tym momencie możemy posłużyć się tym dodatkowym oprzyrządowaniem sterującym, które pozwala ustawić dwa poziomy napięcia włączenia, wyłączenia sprężarki w klimatyzatorze, czyli tego elementu, który pobiera najwięcej energii w całym urządzeniu. I w zależności od tego, jaki jest aktualnie poziom naładowania akumulatorów, albo sprężarka klimatyzatora będzie aktywna, czyli będzie, powiem, na bieżąco chłodzić wnętrze naszego, naszego pojazdu, lub też będzie okresowo rozłączana po to, aby alternator mógł doładować akumulatory tak, aby ponownie poziom napięcia był wystarczający, aby klimatyzator wszedł w ten swój nominalny tryb pracy. Tak naprawdę w zależności od pojemności akumulatorów pokładowych, od ustawienia tych poszczególnych progów napięcia, możemy cieszyć się tak naprawdę niemalże stałą pracą klimatyzatora w tej funkcji chłodzenia, a jedynie okresowo sprężarka będzie rozłączana, natomiast w dalszym ciągu będzie aktywny nawiew, czyli te, tak powiem, zakumulowane zimno, czy też zakumulowany w układzie chłód dalej będzie rozprowadzany po kabinie. Także zastosowanie zestawu D S P wraz z tym całym oprzyrządowaniem sterującym pozwala nam kompletnie zapomnieć o kwestii włączania klimatyzatora, wyłączania klimatyzatora w sytuacji, gdy napięcie w układzie spadnie poniżej bezpieczeństwa, poniżej progu bezpieczeństwa. Wszystko dzieje się w sposób automatyczny.
No dobrze, Grzegorzu, to teraz grad pytań, grad pytań do Ciebie. Po pierwsze, czy potrzebujemy jakiegoś specjalnego akumulatora o większej pojemności, jeżeli mamy taką przetwornicę?
Tak naprawdę wszystko zależy od tego, jakie akumulatory mamy zamontowane seryjnie w pojeździe, natomiast w praktyce akumulatory o łącznej pojemności stu pięćdziesięciu amperogodzin powinny być naprawdę z powodzeniem wystarczające, aby tego typu urządzenie mogło, mogło działać. Dodatkowo ten właśnie przekaźnik pozwala również wysterować odpowiedniej, w odpowiedni sposób łączenie akumulatora silnikowego wraz z akumulatorami akcesoryjnymi, tak żeby niejako, tak powiem, wspólnymi siłami dostarczyć jeszcze więcej energii do zasilania naszego klimatyzatora w trakcie jazdy.
Czy tylko klimatyzator może działać, czy możemy tutaj, kiedy mamy taką przetwornicę, podłączyć inne urządzenia? Rozumiem, że wtedy cały obwód dwieście trzydzieści w kamperze działa.
Tak, no, ta przetwornica może również pełnić funkcję głównej przetwornicy pokładowej, natomiast no, musimy mieć oczywiście świadomość tego, że w momencie, gdy zasilamy przez nią klimatyzator, no to w tym momencie ta nadwyżka energii zostająca na zasilanie innych urządzeń pokładowych dwieście trzydzieści woltów jest stosunkowo mniejsza. Także tak naprawdę zalecane jest, aby w momencie, gdy poprzez ten zestaw, poprzez przetwornicę zasilany jest klimatyzator, nie korzystać z innych urządzeń pokładowych dwieście trzydzieści woltów. Natomiast oczywiście ta przetwornica również do tego może służyć, jest ona w pełni funkcjonalna. W zestawie mamy chociażby pilota zdalnego sterowania pozwalającego włączać, wyłączać przetwornicę na panelu sterowania bez konieczności za każdym razem sięgania gdzieś tam do urządzenia, które jest najczęściej zamontowane w przedziale technicznym. W zestawie mamy również pełne okablowanie, także tak naprawdę mamy wszystko, co jest tutaj potrzebne.
Instalacja jest skomplikowana?
No, instalacja jest dość skomplikowana z punktu widzenia elektrycznego. Tak naprawdę tutaj zdecydowanie polecałbym zlecanie montażu tego, tego układu firmom wykwalifikowanym. Raczej nie, nie, nie zalecałbym robienia tego samodzielnie. Istotne jest również takie poprowadzenie przewodów, aby one nie kolidowały z tą instalacją już fabryczną. Bardzo też jest istotne dobranie gdzieś tam, jak powiem, prądowo, napięciowo poszczególnych parametrów układu, chociażby potem już wystrojenie tego systemu w trakcie ustawienia progów napięcia górnego, napięcia dolnego, także zdecydowanie lepiej powierzyć to specjalistycznej firmie.
Z mojej strony chciałbym tylko dodać, że jeżeli nie chcecie albo nie lubicie słuchać słów marketingowca, to możecie zawierzyć moim słowom. W ubiegłym roku, kiedy pojechaliśmy do właśnie Chorwacji i Albanii pod akcją Albania P C, mieliśmy właśnie taki zestaw założony na pokładzie naszego kampera. Była to bardzo duża siedmioosobowa alkowa. I właśnie ta przetwornica, nie wiem czy dokładnie ten model, ale taka przetwornica Dometica właśnie była zainstalowana i klimatyzacja dachowa rzeczywiście cały czas pracowała w trakcie jazdy, co było zbawienne, kiedy wjechaliśmy do Chorwacji na upały rzędu trzydziestu paru stopni i więcej. I rzeczywiście klimatyzacja samochodowa, samochodowa dawała nam ten upragniony chłód w szoferce, natomiast z tyłu ludzie się gotowali. Dzięki takiemu rozwiązaniu klimatyzacja pracowała i co więcej mogliśmy na przykład na postoju zatrzymać się, uruchomić ekspres do kawy, napić się świeżej, dobrej, parzonej kawy, zrobić sobie chwilkę przerwy. Także naprawdę polecam z całego serca. Na pewno nie jest to tanie rozwiązanie. Mogę zapytać o cenę?
No, cena tego zestawu mniej więcej odpowiada cenie klimatyzatora, także jest to koszt rzędu no, tam około siedmiu tysięcy wzwyż. Natomiast no, tak naprawdę chociażby patrząc tak, patrząc na te korzyści użytkowe, o których wspomniałeś, no, jest to zestaw, który daje nam bardzo dużą autonomię i również podnosi komfort podróżowania.
Uważam, że warto. Uważam, że warto zdecydowanie. Zdecydowanie.
Tyle z naszej strony, moi drodzy. D S P, D S P Kit od Dometica to są właśnie rozwiązania, które polecamy. Zapraszamy do kolejnych materiałów.